Drodzy Państwo, warszawiacy i warszawianki wrócili do miasta po wakacjach i w związku z tym dzisiaj przyszedł czas na rozliczenie się z tych obietnic dotyczących remontów. Tutaj rondo Radosława, gdzie jest zupełnie nowa nawierzchnia, nowe chodniki, nowa nawierzchnia ścieżek rowerowych, nowe krawężniki, dlatego że dokonaliśmy tutaj bardzo poważnego remontu. Bardzo się cieszę z tego, że na ulicę Puławską powrócił ruch tramwajowy i samochodowy, dokładnie tak jak obiecywaliśmy. Postępują prace, jeżeli chodzi o tramwaj na Kasprzaka, postępują prace, jeżeli chodzi o tramwaj na Wilanowie. Budujemy zajezdnię tramwajową na Annopolu i właściwie bardzo duża część tych remontów, zarówno po tej stronie Wisły, jak i po drugiej stronie Wisły się albo zakończyła tak, jak to obiecywaliśmy, albo jest kontynuowana. No nie ma paraliżu, tak jak niektórzy wieszczyli. Oczywiście te prace remontowe mogłyby się posuwać szybciej, ale to, co obiecujemy, z tego się wywiązujemy. Na Placu Trzech Krzyży też duża zmiana, oczywiście jeszcze będą punktowe prace trwały. Również będzie tam w konsekwencji za parę miesięcy więcej zieleni, także wsłuchujemy się w Wasz głos przez cały czas, bezustannie pracujemy nad tym, żeby po Warszawie się lepiej jeździło, chodziło i żeby Warszawa była lepiej skomunikowana.